Nie no, to jest jakaś kobieta. Ta, która do niej grozi tym pistoletem tak. Bo ma długie włosy i jaka jest chuda raczej. Więc no ja mam podejrzenie, że to jest tak jak mówicie, że to będzie matka. Że matka is the killer. Lustro czy drzwi? Może lustro najpierw. Ona ma wielkiego sińca? Co za flashback był?
No, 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 no. Not the carpet. It's clean.
Kirsty? Kirsty, I said you can help, but I need to be with you, okay? We talked about this. No cleaning without supervision.
Okej, czyli to jest chyba jakiś szpital dla obłąkanych. Tak mi się wy- wydaje.
What?
Jedynka, poproś o papierosa, konfrontacja, czy wycofaj się. Co mówimy do pani z fajką? E, widzę, że jest dużo jedynek, to poprosimy o papierosa. A, nie zdążyłem kliknąć. Nie zdążyłem na- trafić.
Hey, Deathwish. Over here. Don't mind her, she's got emotional problems.
Hurry up and die, Hannah.
I'm doing my best.
Zapytamy może o muzykę.
What are you playing?
This Aria for Delphi by, um, some guy. I don't know. I've never heard of him. Here, take a seat. Let me show you something.
Do you see this bit? It's simple. Four notes. Bum, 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 bum. I'll do the rest.
O, jak gramy! Okej, ja już nie muszę nic robić. Oj, boy! Ktoś ma umieranko.
What are you doing?
Here we fucking go.
No, no, no.
Jedynka, dwójka czy trójka? Uspokajamy ją, dajemy w cymbał, czy nie wiem co. Yy, widzę dużo dwójek. No to dwójka.
No cleaning! No cleaning without supervision!
Kirsty!
Kirsty.
It's okay. She's right. Can you maybe go and get someone?
She said that's new. Kirsty likes to be the centre of attention. She's all wide-eyed innocence until she doesn't get her own way, and then it's...
Stop that! Erica, Sergeant Blake's here.
Sierżant Blake.
Needed in the main office.
Come in. My God.
To jest ten Abdul Akbar.
Erica Mason. You look just like your mother.
Nie pamiętam, jak on się nazywa.
Last time we met, you could barely see over the desk.
E, policjantom nic nie powiem.
I'm Lucian Flowers. I set this place up with your father.
Przepraszam, zdjęcie, coś tam, spotkanie z Blake'iem.
Please.
Ja coś kliknąłem?
It was a long time ago.
Chyba coś kliknąłem.
I don't really remember.
<laughs> I don't blame you. I can barely remember yesterday. Did you sleep okay? I know the old place can take a bit of getting used to.
Eee... Ojej, tam są pięć, pięć pytań. Eee, matka, koszmary. Eee, sześć było, jejku, sześć. Ja widziałem tylko pięć. To telefon. Piszę to telefon, to ja telefon, siup.
Do they know anything more about the phone call?
I'm not sure, but Sergeant Blake will be joining us in a moment. He should know. I know it's very difficult for you to be here, and it's not much, but I brought you something.
Eee, co tam jej przyniosłeś, dziadu? Co to jest za pudełko?
It was your father's. Your mother gave it to him on their wedding day.
Uuu. Czy to jest zapalniczka? Tak, to jest zapalniczka.
I just kept hold of it.
Hey. Sorry about that. We're chasing the phone company, but there's still no news on last night's call.
Ścigałem operatora, okej.
Erica, it's extremely likely whoever killed your father killed Mister Johar. There may be some other victims as well we don't know about.
E, dobra, wyrażamy wątpliwość, oferujemy pomoc, czy też e, chcemy się w to angażować. Trójka. E, więcej trójek będzie? Tak, są dużo trójek, więc wybieramy, wyrażamy obawę.
It's likely they'll try and kill again.
Am I in danger?
No trafiam w to.
All we know for sure is that whoever killed Johar has taken an interest in you. Honestly, we don't have much to go on. But Mister Flowers has a suggestion. It might help you remember the face of your father's killer.
E, zaoferuj pomoc, brak nadziei, czy niepewność. Znaczy, przeczytałem w innej kolejności, ale wy widzicie w prawidłowej. E, trzy, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa. Dużo dwójek, dużo trójek, jeszcze więcej trójek. E, chyba najwięcej jest trójek i dwójek. E, więc trójka, niepewność.
What are you asking?
It's like therapy. It was developed by your father. It's completely painless.
W ogóle powiem wam, że ja to gorzej widzę niż na streamie.
E,
Perfectly safe.
wahanie się, opieranie, czy coś tam trzecie. E, zgodzenie się. Nie no, na serio, na, st- na streamie widzę to dużo lepiej. Trójka, dwójka, dwójka, dwójka. Wahać się. E, to trójka.
I don't know.
Erica, please. There are too many similarities with your father's case for it to be a coincidence. If we can get a description, we can put an end to this.
Zgadzamy się, czy odmawiamy?
Okay.
A, przypadkiem naklikłem.
Okay, I'll, I'll do it.
Ale widzę, że też dajecie jedynkę, to dobrze. Niestety to jest panel dotykowy, a on jest taki, że...
The images you're going to see are designed to relax you and open up your mind. Your father designed regression therapy to help our patients face their trauma. The first one is just a test. When you see it, just say whatever comes into your head.
O, niebo. Dajemy niebo? Trzy, jeden. Co tam dalej będzie? Dwa. Czyli zdania ekspertów są podzielone. E, to niebo.
Sky.
Okay, great.
Okej, świetnie.
If you remember anything important, just write it down. I know revisiting trauma can be difficult, but you're perfectly safe. Let's begin.
Natura, rozwój, piękno, perfumy. Co wybieramy, co wybieramy? Trójka, jedynka, jedynka. Tutaj szybkie wybory lecą. Tu nie ma czasu na myślenie.
Nature.
Natura zatem. Wiara, kult, wino, śpiew. Tam było win... A, wina, nie wino. Ja już o winie tutaj myślę. Wino.
Cult.
Jedzenie, mleko, farma e, oraz rzeź. O, widzę, że idziemy tutaj w rzeź. W rzeź niewiniątek. E, chyba że na razie przeważają opcje za rzezią. Więc bierzemy rzeź.
Slaughter.
Ciepło, wizja, niebezpieczeństwo i chwilę. Chwilę? Może chwilę miało być. E, chwile ulotne jak ulotka czy coś. Trzy, dwa, trzy. E, Dobrze, niebezpieczeństwo.
Danger.
O, tu jest dużo, tu jest dużo. Jest twarz, maska, e, przebranie. Oj, nie zdążyłem tam, ale następne. Dźganie, cios, coś tam, coś tam i coś tam. Już nie zdążyłem nawet zobaczyć, zanim nie zatrzymałem. Trójkę. Nie jestem w stanie nic zrobić. Za szybko.
It's you, Erica. It's always been you.
That's it. That's it. You're okay.
Co tu się odwaliło?
Easy now.
What just happened?
Okay. You were drawing. You know, you were drawing the whole time.
Co się... Co to jest za twarz? To jest jej matka! Ojejku, jak ona ma krypny uśmiech. Proszę przestać.
Why did you draw her, Erica? Why did you draw your mother?
Your mother told me this place was her whole life. She worked here, fell in love here, had you here. Later, she died here.
Doctor Ballard suggested that I show you this.
Co tu się odwala?
Putting yourself through that was incredibly brave. It's not surprising that you saw your mother.
Certyfikat śmierci. E, gratulacje, pani matka zmarła na śmierć. szóstego sierpnia w Delphi House. Alodie Erica Mason. Ale tak melodyjnie brzmi tak. Alodie Melody. E, p, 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 była tu sześć miesięcy. Wife or husband. E, Peter Mason. E, czwarty november, e, data urodzenia.
It's a process, Erica. It takes time. Can't blame
W ogóle powiem wam tak, że nie wiem w jaki sposób ja mam taką kon- mam taki kontrast w telewizorze, że ja nie widzę tych napisów. No wiem, a napisów nie ma, musiałem je wyłączyć przypadkiem. Już są. Już włączyłem, dziękuję. Eee, eee,
yourself.
nie wiem, dam, dam to, bo nie widzę i tak co tam jest napisane.
I want to try again.
You need to rest, clear your mind. We can try again another time. Come on. There's something I want to show you. You'll need these.
Jakby szkoda, że tych odpowiedzi nie dali w ten sposób. O, będę obcinał kwiatki. Czemu mam obcinać kwiatkom główki? Jaki to ma sens? Alodie Mason. Znaleźliśmy jej tablicę pamiątkową. Czy możemy ją wyczyścić jakoś? Szoru, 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 szoru. I prawdopodobnie gdzieś tutaj się zacznie kolejny odcinek na YouTubie. Jak ja sobie robię szoru, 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 szoru. Skończyło się szorować? Czy jeszcze? Jakby szoruję dalej i się nic nie dzieje. Patrzcie jak szoruję. O, okej.
Your father had the oleander planted in your mother's memory. They were her favorite.
Oleandry.
They've always brought us luck.
O, biją się!
Sorry. Sometimes the girls have difficult days.
But some of us like to keep it buried deep down inside.
Hannah, I didn't think you'd be up. This is Erica Mason. She'll be staying with us for a while.
Didn't I bleed all over you this morning? I'm taking these to Doc Ballard. We're making perfume. Do you want to come? Uh,
Przyłączymy się do niej, robienie perfum, czy idziemy do Toby?
you could just go hang out with Toby.
Actually, they're about to serve lunch. It's quite a spread.
Czy idziemy na lunch?
Why don't you go and grab yourself a bite and maybe meet some of the other girls?
Czy idziemy do... E, perfumy? Perfumy piszecie. No, perfumy byłyby by dobrą opcją, tak? Tak mi się wydaje. Jakby ona wydaje się najbardziej normalna.
Sure.
E...
Who doesn't love a good old soggy sandwich in the company of strangers?
Dołącz do, do... Czyli to pierwsza opcja chyba.
I guess I could go meet some other girls.
Boże, co ja wybrałem? Czemu... Czemu ja nie widzę tych napisów normalnie? I co ja będę teraz żar?
No, not the cake. They're watching. Have the fruit. They like it when you have the fruit.
Obserwują nas, co to czy ładne. Eee... Dobra, dajemy co to. W lewo, w lewo, no kurde! W lewo chciałem, w lewo chciałem! Ja pier...
Aren't you hungry? You have to eat. If you don't eat, you'll waste away. And we have work to do.
Z dupy sterowanie na dotykowym... Psi...
You missed a spot. Here.
What's with the restraints?
We all need to be kept safe. Sometimes from each other.
Ej.
Sometimes from ourselves.
Mogłem perfumy robić, chciałem robić perfumy, ale nie wiedziałem, jak się nazywa ta laska od perfum. Jakby dali nam trzy imiona, to jest o trzy za dużo. Mogli powiedzieć perfumy, żarcie i wariatka. I by było wszystko.
Jam the door.
Ale nie, dali imiona. Jakbym, nie wiem, chciał zapamiętywać imiona postaci, to bym... Nie wiem. Zablokować czy nie zablokowywać? Dobra, to blokuję. Niech jej będzie.
They can't hear us in here, but they'll come. They always do.
E, ciekawość czy to druga opcja? Niepokój. E, jeden, jeden. No to lecimy. Ciekawość.
Who? Who's coming?
They're all part of it. If you saw the flowers, you'd know.
Kirsty? Kirsty, what are you doing?
I have to be good or they'll hurt him. Shh.
You know you're not supposed to have the door closed.
It's okay. The mop fell, but I fixed it. Erica was helping. Look under the pillow.
The fuck? Co to jest za wariatka? Obserwują nas, czy co robisz? Dwójkę, mówicie, dwójkę, co robisz? No też bym się zapytał, co robisz, bo...
What are you doing?
Sometimes they come at night. They think I'm sleeping, but I know. Look under the pillow. You'll see.
Nie no, laskę powaliło. No jest renifer. Jedzie, jedzie renifer przez Łotwę i Estonię. A tutaj mamy liska i króliczka. Motylka. I znowu renifer. I w kółko to samo. Jedzie, jedzie renifer przez Łotwę i Estonię.
I like the rabbits best. They're my favourite.
Wydaje mi się, że Erica jest tutaj najnormalniejsza. Konfrontacja czy przywitaj? Ja proponowałbym konfrontację. Konfrontacja y, łączonych sztuk walki.
Jesus, <laughs> you scared the crap out of me. It's from Doc Ballard. Little housewarming present. Perfume.
Perfumy przyjmujemy czy odmawiamy? E, przyjmujemy. No to... A nie, odmawiamy. O, no to odmawiamy.
No, thank you. Uh, I don't need it.
You're holed up in a makeshift bedroom in a mental hospital. Trust me, this will make your life better.
E, powiem jej, odpier- e, opieraj się czy ulegnij.
E, e, można... E, dobra, jest, jest na razie, żeby się opierać. Dobra, nie, niech się bardziej postara. Zareklamuj nam te e, perfumy.
Really, it, it's okay, I'm fine.
Halo, e, nie chcemy nic Avonu, zareklamuj je lepiej.
Do me a favour and just take it. You can always toss it when I'm done. Good night.
Po co ten flakonik wsadziła do tego słoika jakiegoś? Włącz czy zrzuć? Włączymy czy zrzucamy? Eee... Dobrze. Czyli włączamy. A bo to są takie perfumy, które takie bardziej jak zapaszek taki, a nie... Co jest? O, jak spadają te kwiatki tego rośliny, którą mówili. Dobra, była maska lisa, była maska królika. Gdzie jest łoś i motyl? Jest motyl.